Cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z BlockstarPlanet. A w dzisiejszym odcinku będę pytał się ludzi, czy miałem im dać V I P a na BlockstarPlanet. Zostaw łapkę w górę, jeśli jesteś prawdziwym widzem. Ciśnij przycisk subskrybuj, żeby był szary. Nie zapomnij również o dzwoneczku i możemy przejść do filmu. Oczywiście mówię, że inspiracją na ten film jest od Klaui. Żeby nie było dramy. Jak wiecie czy nie wiecie, to często rozdaję właśnie V I P y na społeczności, czy tam na odcinkach. No i często piszę właśnie do ludzi, że o, wygrałeś V I P a, dajcie kod podarunkowy. No i dzisiaj będę się pytał właśnie, czy na przykład, czy, czy ta Laura, na przykład napiszemy jej teraz. Droga Lauro, czy miałem dać ci kartę podarunkową na Star V I P a na tydzień? I sobie tak będziemy pisać do każdego, tak prawie, zobaczymy na się świecie V I P i zobaczymy na przykład, teraz przykład Laura B S P, czy mi odpiszesz tak, czy nie. Zobaczymy, jeżeli na-, odpisze mi, że miałem jej dać, no to niestety będzie tutaj kłamczuszka. Okej, nie, no to bardzo dziękuję Laura, jesteś spoko, lubię ciebie, aż ci dam uśmiecha za takie dobre, dobre niekłamanko. E, I tak w sumie wiem, że teraz, y, no jest ta seria właśnie Klaui, u mnie teraz czasami będzie, że naprawdę ludzie pewnie wiedzą, o co chodzi, ale może, że ktoś może, kto tam nie będzie wiedział i napisze tak i wiecie, no będzie kłamczuchą, kłam, albo kłamczuchem, <laughs> zależy od płci, co nie? No więc lecimy, skopiuję sobie taką wiadomość, którą będę pisywał do ka-, do każdego. Już ją mam, więc teraz będę do każdego właśnie wpisywał. Podkreśnik, if, podkreśnik, coś takiego. Niestety lagi muszą być na tym B S P, więc zastanawiam się, czy czasami od następnych odcinków nie będę po prostu jakby robić to z Mikusia U W, bo naprawdę Mikalo, że to jest jedna istna przesada po prostu. No co jest z tym B S P? No przecież no taki to jest żart, naprawdę no. Ta seria jest fajną serią, ale w nagrywaniu jest tak koszmarna, że naprawdę mam ochotę wywalić ten komputer. Naprawdę. I to jest wina B S P. Ja mam dobry komputer. Internet może trochę nie za bardzo, ale naprawdę, no jakiś żart, no. Te odcinki to jakiś test cierpliwości, naprawdę. Idę na Mikuś U W, bez przesady. Tak się nie będziemy bawić w Blockstarplanet, tak się nie będziemy bawić. I w sumie myślę o tym, czy nie kupić sobie V I P a na Mikuś U W na rok, ponieważ no po prostu na mikalo sześć mi się skończył. No bo przepraszam bardzo, ale to jest istna przesada BlockstarPlanet, żebym miał takie lagi, że nie da się do nikogo napisać, naprawdę. Więc po prostu będę chciał z Mikusia U W. W sumie to może troszkę lepiej, bo niektórzy nie muszą znać mnie z konta Mikuś U W, chociaż pewnie większość mnie zna. Ale mogą być osoby, które znają mnie tylko z konta mikalo sześć, więc zobaczymy. O, jej! Zalogowałem się, pełna profesja, wcale nie czekałem minuty. I lecimy. Dobra, zaczynamy. Ula, proszę bardzo. Jest wysłane w... Wysłane w... O, widzisz jak szybciutko, no. Dla mnie to kurczę jest pełna profesja, no w końcu się wysyła jak powinno, chociaż mogło być szybciej, ale dobra. Nie narzekam, nie narzekam, gorzej było, gorzej było. Trzeba, trzeba trawić co jest, więc no. Cherry tutaj piszemy, do Damianka co napiszemy z dziewiątym poziomem, który do mnie nie pisał, więc zobaczymy naprawdę, byłoby to mega te-, teraz ciekawe, czy ktoś po prostu, ktoś po prostu odpisze. Więc dobra, napiszę, napiszemy do tych sześciu osób, jeszcze tutaj Gantu będziesz, halo, okej. Ło, jakie stare konto, maj dwa tysiące szesnasty, uuu. W ogóle ja tak samo, ja też mam Mikalo z maja dwa tysiące szesnastego, więc high five. Dobra, Ula, Ula, um, nic nie odpisałaś. Autorytet, blask.
Też nic. Damianek, chyba tak. No nieładnie, no. Damianku, ja myślałem, że ty może jesteś dobry chłop i tu będziesz nie kłamał, a tu no, skłamałeś, no brzydko, brzydko. A zobaczmy do Cherries, która mnie tutaj zaprosiła, nieładnie, ja nie chcę przyjąć. Nie, a co, dobrze, dobrze, Cherries, dobrze, dobrze, a się nam uśmiecha, dobrze, prawisz, pięknie, cudownie, fantastycznie. Lecimy do Kalusia, która ma taki, taki, no taki słodziutki skin, jak w sumie powiem, w sumie, no, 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 taki fajny, no i Jezu, kiedy... Dobra, Jezu, ale się, no naprawdę, aż się ucieszyłem, aż się ucieszyłem, jak nie ma tych lagów, to normalnie jest pełna profesja, naprawdę, ach, kocham to życie, kocham życie. Mam jeden, o, to jest ciekawe, ponieważ y, ta osoba ma dziewiąty poziom, no i chyba dopiero zaczyna, więc może, może coś napra- nap- naprawdę ciekawego napisać. Ninja pięćdziesiąt cztery Lord, zobaczymy. Okej, Lily Lis napisała mi, że nie miałem dawać, to to spoko, okej, super. Kolejna osoba, która nie kłamie, więc polubię ci tej skinki, bo nie kłamiesz, no to jest plus. Oczywiście nie kłamiemy, ludzie, nie kłamiemy. Ta seria po to, żebyście, żeby wam dać przykład, że macie nie kłamać, bo naprawdę kłamanie szkodzi po prostu B B. Kłamanie jest B B i tak nie robimy, bo nie robimy. Co? Jaką kartę? No halo, no, no jak można nie wiedzieć, co to karta podarunkowa? No ale dobra, może ktoś nie wie, no i tutaj wiecie. O, ładnie Lilis, ładnie, ładnie. To nie ja, pomyliśmy skins. O, gdzie? Dobra, oki, oki, przepraszam i, i dzięki za nieskłamanie, naprawdę, pozdrawiam, pozdroid. Dokładnie, nie wiem czy to... <laughs> Chyba mnie nie zna ta osoba, mi się wydaje, bo nikt mi nie pisała, nie wiem, nie wiem. Gantu, halo, halo. Hejka, nie przypominam sobie, a co? A, dobrze, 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 bo, bo nie kłamiesz, to to rewelacja. Nie, to na pewno nie mi. Uważ, jakbyś pytał się innych, bo mogą powiedzieć, że tak, a to nie mogą być o mnie. No dobrze, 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 dobrze. Hot dog czternaście, osoba z V I P-em. No w sumie bez sensu pisać osobom, która mają V I P-a, bo lepiej byłoby się pytać osób, które nie mają V I P-a, ale możliwe, że taka osoba... Okej, Kalusia tutaj napisała, niech zadaje kto komuś bardziej wartościową, a nie. Wow! Kurczę, naprawdę jestem w szoku z wypowiedzią niektórych osób. Nie wiem, czy te osoby mnie znają, pewnie tak, ale no, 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 wypowiedzi mają naprawdę trafne, bo nie piszą mniej i tyle, tylko się bardziej rozpisają, rozpisowują, no to naprawdę rewelacja. <laughs> Jednak nie, sorry. No nieładnie, tak, tak widzę tutaj kłamiesz, chciałeś tutaj, wiesz, tak wiecie. Hot dog? Niestety nie. No i dobrze, no i dobrze. A tutaj coś w zamian. Kurde. A ja wiem, że ten typ mnie chyba zna i wie, coś chce tam, wiecie, dostać za takie nie. Dobrze, dobrze, nie, nie, nie tego, to dobrze. Nie, no i pięknie, profesja, no ludzie, naprawdę, jestem zadowolony. Ja cię kręcę, że wy tacy mili jesteście, że nie kłamiecie na V I P-a. Ostatnio kłamaliście z dodaniem doznania, teraz nie kłamiecie z V I P-em? Wow, wow, naprawdę rewelacja. Jestem mega zachwycony. Lecimy sobie na przykład do świata V I P. W sumie to będzie głupim pomysłem, bo, bo będzie głupim pomysłem, ale trudno. I w ogóle co to za prezent, bo jakby, jakby troszeczkę nie ogarniam. Aha, aha, bo jestem na komp-, jestem na aplikacji dostępne te, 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 te la, laczki, co to jest, jak kurczę. Myślałem, to jest tego jakby To, już to wycofali, ale jednak jest. Myślałem, że, że wycofali, okej. Dobra, lecimy sobie z tymi osóbkami tutaj kitkę. Nie no, tak sobie testujmy, ale wiadomo chyba jaka odpowiedź będzie, że po prostu nic takiego nie było, no bo wątpię, żeby jakiś V I P tutaj y, poprosił o V I P-a, nie? Delamoła! Nie. I dobrze, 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 gadasz i tak nagrywam oczywiście. O, tutaj Wiki, Wiki, Wiki Gabor. O Boże, ej, wczoraj, no, w ostatnim odcinku była Wersow, a teraz Viki Gabor, dobra. We are the super heroes, koleżanko, ty moja super bohaterko. Czy ja ci, czy miałem dać Viki Gabor V I P-a? No, bo Viki, ba, naprawdę, no Jezus Maria, ostatnio Wersow, teraz Viki Gabor, normalnie. Ona tutaj będzie zaraz śpiewać Get Away, dokładnie, no będzie Get Away, Get Away, dawaj, halo, Viki Gabor. Viki Gabor, odpisz, please. Jestem twoim fanem. Błagam cię, czy miałem Viki Gabor dać kartę? Bo już nie pamiętam, naprawdę, Viki Gabor, ja tu muszę powie-, ja tu muszę wiedzieć. Demonek, nie, uśmieszek, no i pięknie. No i, no i git, no i git, no i git. <gasps> Viki Gabor, jaka oszustka, co jest? Ej, ostatnio weszło, była też kłamczuszką i teraz Viki Gabor też... Ej, no czemu sławne osoby są takie, o, tak, są oszustami? Naprawdę, zawiodłem się Viki Gabor. Naprawdę, Viki Gabor to jest moja największa idolka na świecie i ona skłamie, no. Ja naprawdę, ja się zawiodłem, no. Wersow idolka skłamała na poprzednim odcinku i tak samo teraz tu Viki Gabor skłamała. Nie, no naprawdę, naprawdę, widzicie? Normalni ludzie nie kłamią, a, a gwiazdy, które są popularne i w sumie stać na takiego V I P-a, bo w sumie Viki Gabor miała ma V I P-a, Wersow nie miała, nie wiem dlaczego, w sumie trochę dziwne, może Fritz jej zablokował kartę, nie wiem. No to naprawdę, to jest jakaś po prostu patologia, o tu jakaś Lulu mnie śledzi, no dobra, no śledzisz mnie, to to śledzioku, proszę tutaj mi odpowiedzieć na pytanie, czy miałem ci dać tego V I P-a, czy miałem ci nie dać. A tu Ninja odpisał, że nie, no i git. Ale wszyscy myślą, że nagrałem odcinek, no jakie to jest głupie. Może, może zrobić coś takiego i na przykład, ej, dobra, ej, następnym, następnym razem sobie to na koncie jakiejś przyjaciółki, którą mało kto zna i zobaczymy. Bo jak będę robić na nubowym koncie, to wiadomo, żeby odkryją, że no coś nie tak, a jeżeli będzie to osoba taka, na przykład osiemdziesiąty poziom, no to wiecie, może będzie lepiej. Trix tak, ale nie, no dobra, nie będę pytał do, pyta, pisał do osób, które mnie znają, no halo, o to nie chodzi w tej serii, no błagam cię, no Mikalo, troszeczkę zmądrzyj. O, o, truskaweczko, hej, siemaneczko, truskaweczko, czy truska, truskawka chce wipeczka, czyli mądry muminek jeden, dwa, trzy. Muminki, muminki, muminki. Czy muminek będzie chciał, halo, mumin, muminku? O, o chyba, o chyba czyta, bo, bo się zatrzymała. No muminku, czy chciałaś kartę podarunkową? Lulu? Yy, no? A, czyżby kłamiesz? Wiki Gabor zaprosiła do przyjaciół, o Boże, idolka, ale nie, za takie kłamstwo to nawet sobie nie, nie myśl sobie, że tutaj Mikalo cię przyjmie, nie, e, e, mm, mm. Nie, Viki Gabor po prostu sorry, ale no nie, po prostu. Okej, chyba Muminek przegląda wiadomości, czy miałem dać ci V I P-a? No proszę cię, truskaweczko, przyjmij please, nie? I w ogóle ludziska, bardzo was proszę o jedną bardzo ważną rzecz, ponieważ powoli mnie tak bardzo denerwujecie, że to jest hit. Ehm, proszę mnie mnie pytać na poczcie pisząc, czy was przyjmę do znajomych, bo odpowiedź jest prosta. Nie przyjmę.
Ponieważ nie przyjmę i koniec, kropka. Dziękuję bardzo. Ojejciu, do diabła napiszemy. Dobra, diabeł, yy, tutaj szatan, ja się go boję. Zobaczymy, czy szatan będzie kłamał. No w sumie, no szatan jest zły, no to możliwe, że będzie kłamał. Hejka, dam ci dripa, dzięki, dzięki, mordeczko, szanuję, aż się tam uśmiecha, dzięki, dzięki, jak to prawda, to, to dzięki, a jak skłamałeś, to to nie dzięki. Diabełek mi odpiszesz. O, Angelika, Angelika, Angelika. Y, a kim jesteś? Halo, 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 y, bo nikt mnie nie zna. Robiłem losowanie na Y T i twój, twoje konto wygrało. Hip like Tilly. Zielonowłosa, czy zielonowłosa będzie chciała do mnie VIPa, mimo że go ma. Pff, zobaczymy. Możliwe. O, chłop, chłopak, to chyba chłopak, tak mi się zdaje. Czy Jack Zero Star, Jack Star będzie chciał ode mnie VIPeczka, czy nie będzie chciał ode mnie, czy będzie bardzo miły? Nie. Dobrze, dobrze myślę, ale no tutaj właśnie problem taki, że dużo osób wie, że jestem ja, to mogę nagrywać, więc następny odcinek będzie dosyć podejrzany i nie, nikt nie będzie wiedział, że to jestem ja, więc <laughs> hehe, będzie ciekawie po prostu. Nataliaczek, czy ty, Natalko, będziesz chciała ode mnie VIPeczka, czy nie? Bo proszę o odpowiedź, będę bardzo wdzięczny. A diabeł w dalszym ciągu nie odpisał. Konek, Konek, czy ten sławny youtuber pan Konczyka? Odpiszesz mi. Konek o dwa cztery trzy, który, no wygląda dosyć dziwnie, nie mój styl kompletnie. Mumiek, y, moje, y, tak, twoje. <laughs> A kogo? Nie, chyba zaszła pomyłka. Przecinek, pozdrawiam. U W, znowu! Nie, sam mam U W i się czepiam, ale nieważne jakby. Emila osiem osiem osiem, czy pani chce... Okej, nie chce pani ze mną rozmawiać? Proszę bardzo, nie to nie. Jacku, Jacku, chłopaku, czy kłamiesz, czy jesteś yy, prawilna morda? Chyba mojej siostrze, bo to jej konto. No nie wiem, w sumie nie, nie wiem, czy, czy kłamie, czy nie kłamie. I don't. Czy pan Konek? Ja mam VIPa. No ale dobra, nie to nie. Pozdrawiamy. Nie rozumiem. A jak się nazywa twoje konto na S?
xmikalox. Kambura dziura.
Jaka nazwa, normalnie.
To też to znaj, please, proszę, jestem twoją słuchowanką. A ty sieć VIPa, kamburo dziuro?
<laughs> Nie wiem, chyba nie, albo chyba tak. Ty to Mikalu dwa sześć, Jezus Maria. Czasami, czasami z waszych wiadomości naprawdę jest mega zabawnie. Tak samo bardzo was proszę o to, żebyście nie pisali mi na poczcie, czy mam wam odpisać, czy mam wam dodać do znajomych, czy mam dać wam dripa, czy mam się zesrać. Nie, nie zrobię nic z tych rzeczy. Dziękuję, pozdrawiam. Dzięki za uśmiecha, hot dog, a tym akcentem kończę odcinek. Dzięki za oglądanko, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to napisz kambura dziura i tyle. Więc zostaw lajka, zasubskrybuj ten kanał, bo więcej takiego fajnego kontenciku. Napisz pomysły na jaki, jaki kolejny taki odcinek zrobić z, te, z tej takiej miniserii. I żegnam się z wami, no i do zobaczenia. Trzymajcie się, no i cześć.